Witam was, widzowie, w drugiej części no naszego Battle Royale. 18 osób zostało, to mamy dobre rzeczy. I słyszę kogoś, ale nie zauważyłem, że tyle osób zostało. Że aż tak mało osób zostało. Więc zrobię jakąś kampę. Uuu, to jest dość dobra próba. A może wezmę to do ucieczki, to fioletowe, tą kulkę. Może za blastera, bo blaster nie jest jakiś najlepszy. Ej, dobra, z pompą tu muszę stać, z pompą najlepiej. Będzie iść jakąś scenę w głowę. Dobra. Czekamy sobie. Tururururu. Dobrze. Oko burzy się zmniejsza. Dobra, jak się zmniejsza, no to muszę być przygotowany. Kurde, słyszę, słyszę. Jak ja zrobię Victory Royale, to się po prostu... Nie no. Nie. Nie, to jest... O, ojej, ktoś tu idzie. Ej, nagle ktoś tu wchodzi i mi tak snajpuje. Nie. Ojeju, się tak chciał sobie zostawić. O cholera. Ludzie się tam nawalają, ludzie się tam nawalają. O Jezus. Ej, czy wziąć do ekwipunku kuszę bum bum? Nie, no nie. Jezus, ja tu kogoś słyszę po prostu. A ja się trochę cykam tutaj stać. Wolę się gdzieś ruszyć się wolę gdzieś. Ale nie wiem, czy się opłaca. Dlatego jeszcze chwilę tu zostanę. Chyba ktoś przejął autobusa, mi się zdaje, bo jak na mapce widzieć, to teraz ktoś... Autobusa teraz... Nie, to jest chyba autobusa, ale dobra. No tak. O, ktoś ma tego blastera. U, nawalają się tam, nawalają się. Czy się co? Nie widzę ich, ale są gdzieś w pobliżu. Nie widzę ich, ale są w pobliżu. A wiecie co? Może się dołączę do tej bitwy? Nie no, ja nawet ich nie widzę. Boję się, cykam trochę. O, jestem na brzegu strefy. Straka, uciekam. Ojej, co jest? Szybko. Trzy strzały. Nie no, nie, zmarnowałem ją. Marnotrawstwo, uciekam. Uciekam, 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 uciekam. Uciekam! A to fajny ma celownik. Proszę, ja chcę Victory Royale zrobić. 11 osób zostało. 10 osób zostało. O Boże, tam tak, bo ktoś ma... Nie wiem, jak ja zostanę w finale na przykład, nie, dwie osoby. Jak ktoś będzie mieć ten druga osoba będzie mieć autobus, to ja to miał te Ale moc magnetu. Ma się moc magnetu. A jest chyba legendarny karabin, co ma. Tak, legendarny, bo zawsze mi się wydaje, że to pomarańczowe to jest mityczne, a żółte to legendarne, ale żółte to jest mityczne. Nie wiem, tu jest już legendarny. Idę do domu. Tutaj wezmę pompę, bo jakby ktoś tutaj nagle też tak miał mój plan. Muszę być przygotowany. O! Up, nie ma nikogo. Przynajmniej nie ma. Zamknę drzwi. Nie wiem, zrobić tak szybko. Wiraż. Ej, słyszę skrzynkę. I tu będę stał. Mnie nie obchodzi skrzynka. Tu stoję. Ej, nie. Gdzie tu jest skrzynka? Ej, N, ska, dobra. Za ścianą jest. Za ścianą jest. Co? To jest tajne przejście? O, chłopie. Gdzie jest ta pompa? Jest ta pompa. Dobra, będę mieć najwyżej dwie w ekwipunku. Słyszę drugą. Ej, będę... Kurczę, zaraz tu przyjdzie oko burzy. Może się do strefy kierować. Czekaj, bo ja nie wiem teraz, jaką stronę biegnę. O, tam jest ten, bo mi zasłania taki pasek, pokazuje, ile już nagrywam czasu. Tutaj i ten, a tam zasłania. Tutaj powinien jechać. Tutaj powinien iść dokładnie, bo nie mam samochodu, więc mogę jechać. To ja już muszę zasuwać. Muszę zasuwać koło strefy. 7 ostatnich kółek zostało. Samochód, samochód, biorę go, biorę go. Bierę. I ja mam. To też nie jest trudno. O, granat. Przynajmniej mamy furę. Mam może jakąś szansę. Nie, nie widzę nigdzie na mapie autobusa, więc chyba autobusa i ten gościu, który tym kierował, no to padł. A ja jestem w strefie i żadnego, ale że to żadnego obrażenia nie widzę. Nie wiem, czy wy gdzieś widzieliście przy jakimś auto, możecie napisać w komentarzu. Na razie tutaj jest. No Boże, ale strefa zbyt... Nie, ja się trochę cofnę. Śruba do Jak ktoś ma O! O nie, to jest chyba autobusa, czy to nie jest autobusa? O, widzę ten samochód. Co ten gościu miał? Co ten gościu miał? Nic ciekawego. Ej, ale on chyba nie miał działka. Ej, ja się przesiadam, co tu jest?
Okej, samochód tu był, co nie? Ej, dobra. Udaje, że nikogo nie ma. O, proszę, jest. Ostatnich czterech graczy zostało. Jezus Maria. Hadzia bum! Hadzia bum! Hadzia bum! Ej, zaraz jak... Dobra, ja spadam, ja spadam. Jak dobrze, że mam samochód normalnie, nie? Ej, tylko mi zostało, to zaraz się bronię, więc ja chcę sobie. No wypadł mi! Aselo, to, ja już, ma już, ja już. Zaraz się ścikam w gacie, sikam w gacie, zaraz nie wierzę. Gościu zaraz dednie, he, na moich oczach, he, he, he. O, gościu wyskoczył. Nie! To była ta trzecia osoba, co została. Nie, oni mają sojusz. Oby nie. Ej, oni się chyba nawalają. To ostatnie się zostało. Nawalę go, nawalę go. O nie, o nie, o nie. Idę, umrę. Umrę. Nie, drugie miejsce. Nie. Kurde, mogłam sobie karabin zrobić. Dobra, widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie suba i lajka, ja kończę na dziś. Nie, no, nie na dziś, bo jeszcze na dzisiaj jest odcinek. No dobra, kończymy na teraz. Więc widzimy się, widzowie, później, albo jutro. To pa. Hehe.